Witam serdecznie wszystkich sympatyków Kolejarza Stróże, a także ogólnie wszystkich sympatyków piłki nożnej w naszym terenie. Na pierwszej konferencji nowego zarządu Kolejarza Stróże pozwolę sobie zabrać głos w, w imieniu całego zarządu jako prezes klubu. Chciałbym w telegraficznym skrócie przedstawić Państwu nasz plan na, na klub Kolejarz, nasze założenia i nasze cele. Więc pierwszym naszym celem głównym będzie połączenie wspólnych sił wraz z Akademią Kolejarz, aby cała aby młodzież oraz pierwsza drużyna była jedną wielką rodziną, żeby chłopcy, którzy już w wieku przedszkolno-szkolnym zapisują się do naszej akademii, mieli już jasno naznaczoną ścieżkę rozwoju, żeby rodzice wiedzieli, że oddają dzieci w dobre ręce. Mamy bardzo wykwalifikowaną kadrę trenerów, doświadczoną, z wieloma sukcesami, także będziemy chcieli na pewno postawić zdecydowanie na, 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 na rozwój młodzieży, na współpracę z akademią, aby to w niedalekiej przyszłości zbierać plony tych, tej, tej pracy. Poza tym chcemy też nawiązywać współpracę, czy to z okolicznymi akademiami, które, których jest w naszym terenie bardzo dużo, a także prowadzić rozmowy też stricte pod współpracę z okolicznymi klubami. Jest tych klubów w naszych okolicach trochę, dlatego będziemy chcieli w, z nimi współpracować, czy też wymieniać się zawodnikami, czy, czy, czy doświadczeniem, abyśmy wspólnie, wspólnymi siłami na naszym terenie postarali się mieć klub na jakimś wyższym poziomie sportowym, żeby wszyscy mogli, tak samo jak mieszkańcy Stróż, jak i ościennych miejscowości, przyjechać sobie w niedzielę, zobaczyć piłkę na, na wyższym poziomie. Kolejną ważną kwestią, którą chcemy wprowadzić w klubie, to chcemy zwrócić się do, do, do ludzi zasłużonych dla klubu, ludzi, którzy, zasłużonych zawodników, działaczy, którzy niejednokrotnie ryzykowali zdrowiem, jak i, i cennym czasem, kosztem rodziny. Chcemy ich uhonorować, zaprosić ponownie do naszego klubu, do naszego budynku. Kiedyś był to dla nich drugi dom, chcemy, żeby ponownie tak było. Chcemy ich ugościć tutaj, żeby siedli na, na, na centralnej części trybun, żeby mogli się spotkać z kolegami, z którymi niejednokrotnie wygrywali, przegrywali mecze w barwach Kolejarza, aby mogli, aby mogli po prostu znowu e, udzielać czy to wskazówek aktualnie aktualnym zawodnikom, czy też e, powspominać stare dobre dzieje. Chcemy, chcemy ponownie, żeby ten klub Kolejarz był klubem wszystkich mieszkańców Stróż. Chcemy, żeby ten klub był utożsamiany z naszym regionem, dlatego nawołuję wszystkich, aby, aby przychodzić na stadiony, wspierać nasz klub, wspierać naszych zawodników, bo jest to Jest to nasza historia, jest to niejednokrotnie dla wszystkich rodzin kawał życia, dlatego apeluję, abyśmy się jak największą ilością ludzi widzieli na stadionach. Kolejną bardzo ważną rzeczą, którą chcemy z obecnym zarządem zrobić, to chcemy nadać imię, stadion imienia świętej pamięci pana Włodzimierza Basiagi, ponieważ jesteśmy wszyscy zgodni, że ten człowiek zasługuje na takie, na takie wyróżnienie. Zostawił całe swoje życie dla tego klubu, dla tego stadionu i, i, i jest to jak najbardziej odpowiedni człowiek, posiadający duże argumenty, aby, aby ten stadion stał się jego imieniem. Będziemy organizować cykliczne turnieje, czy to też dzieci, czy też oldboyów, aby uświetniać, aby uświetniać właśnie memoriały pana, pana Basiagi. Oczywiście, aby spełnić te wszystkie, wszystkie plany, niezbędne jest też są finanse, dlatego, dlatego cały zarząd wyszedł z inicjatywą. Utworzyliśmy trzy różne pakiety wspomagające klub, czyli karnet sezonowy, czy też utworzyliśmy klub stu, czy także pakiety sponsorskie, które w, z którymi wyjdziemy do kibiców i bardzo byśmy chcieli, aby, aby, aby kibice, którzy się utożsamiają z klubem, wspomogli, wspomogli nas w tym ciężkim czasie, a my w zamian za pomoc też będziemy oferować różne, różne rzeczy typu karnet, czy też parking bezpośrednio przed stadionem, czy, czy też mini catering, czy w miejsce, w bardzo dobrym miejscu na stadionie. Zdajemy sobie sprawę, że czeka nas dużo pracy, mnóstwo, mnóstwo e, ciężkich chwil, ale, ale jesteśmy, jesteśmy wszyscy zgodnie pełni werwy i będziemy się starać ten klub, żeby odzyskał dawny blask, żeby znowu było głośno o kolejarzu, żeby znowu była moda na kolejarza. My sami tego nie zrobimy, damy z siebie wszystko, ale prosimy Was, kibice, Was, ludzie piłki nożnej, abyście wspomogli nasz klub i, i, i żebyśmy razem osiągali wysokie cele.